Siemano wam wszystkim, tutaj Hantaa, to jest kolejny odcinek Wiedźmina. I zaczynamy na tej samej pauzie, co się skończył poprzedni odcinek. A, dobra. A, tu jest jakaś jaskinia, a chyba w tej już byłem. Czyli mnie pamięć nie myli. Tak, byłem w tej jaskini. Tu mamy kryptę Kruka. O, tu jest droga do Starego Dworzyszcza. Tu mamy jeszcze jakąś jaskinię uchodziców. I krypta Kruka. Do, do, do krypty Kruka za chwilę pójdziemy, ale na razie chciałbym pójść do tamtej jaskini uchodźców. W ogóle mamy jakiś mostek, mamy. A, fuck. Dobra, tędy się da przejść. A, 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 ta, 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 ta. Dobra, tędy jakoś naokoło. I gdzieś to tu będzie. Tu. Gdzie to jest? Co to jest za kwiatek? A to jest to caprifolium czy coś. No kurde, tu gdzieś powinna być krypta. Jest! Ciulowo to wygląda. Nie da, ma, ciężko się tego szuka, no. A idźcie w ciul ode mnie wszyscy. Ała. Jeszcze nie, jeszcze ten. Powiedz, że spłoniesz już. Hi, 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 debil. Wlazł i go zabiło. No nie, jeszcze ty. Ileż można, no. Ile tych potworów tu jest, to jest masakra normalnie. A kurde, no, co jest? No nareszcie. Ech. Jaskinia uchodziców. Mamy dwa tunele. Tu jest uchodźcy, uchodźcy są i jest kuzynek.
Wreszcie jesteś. Antoinette nie śpieszyła się za bardzo. Gdzie moje złoto?
Kim jesteś?
Kuzynem Antoinette oczywiście. A ty musisz być posłańcem.
Każdego nieznajomego witasz w ten sposób?
Dajmy spokój tym gierkom. Nikt normalny nie zapuszcza się na bagna w tych czasach. Daj przesyłkę.
Hm.
Masz szczęście. Rzeczywiście mam coś dla ciebie.
Dzięki. Nareszcie mogę wrócić do domu.
Dostaniemy pokwitowanie? Jest pokwitowanie, no dobra.
Nigdy już nie zatrudnię nieludzia.
Hmm.
Zastan czarne chmury nad
Ciul, nic tu nie ma. Okej.
Czarne.
Tam był drugi tunel jeszcze. Właśnie! Wiem, kto tu może być. Był ten koleś, z którym mieliśmy się bić, nie? Czyż nie? Czyż tak, czyż nie? Zdenek. I kamień drogi jest. Wow, znowu jest kamień drogi. <laughs> I nic z nim nie mogę zrobić. Nie wiem, po co on jest. Pewnie jakoś się później okaże. Cześć, Zdenek. To jest druid.
Geralt z Rivii. Wiedźmin i od jakiegoś czasu znany pięściarz.
Boże święty.
A o tobie mówią, że nie masz imienia.
Na razie możesz mówić mi Zdenek.
Nie wyglądasz na potężnego pięściarza.
Zdenek.
A, więc to tak. Przyszedłeś tutaj się ze mną zmierzyć.
Jakżeś zgadł?
Gotów do walki?
Jak on ma kościane palce.
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
Dobrze. No dawaj. Tutaj to chroni... No nie, nie, tu się nie da bronić, naprawdę. Ciekawe, czy... O, teraz dopiero. Muszę się cały czas bronić. To nic nie daje takie... Ten. Dobra, nieważne, po prostu będę go napierdalał, nic więcej. Ała, ała, ała. No okej, to by było chyba na tyle. No i się przewrócił. <laughs> Jeszcze se machnął pięścią. Fuck yeah.
Gratulacje, Wiedźminie. Jesteś jedną z kilku osób, które mnie pokonały.
Kilku? Ponoć jesteś niezwyciężony.
A tak, bo rezerwuję sobie prawo do rewanżu. A nikt jeszcze nie pokonał mnie dwukrotnie.
Mhm.
Mhm.
Może następnym razem. Jestem zmęczony.
Okej. No muszę dać mistrzowi szansę na rewanż, ale nie dzisiaj, tak?
Jedna walka dziennie, Wiedźminie.
Walka dziennie. Dobrze, to siedzimy przy ognisku, rozdamy talenty, prześpimy dwadzieścia cztery godziny, możemy z nim walczyć znowu. <laughs> Ciu, le, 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 le. Dobra, tu porozdawaliśmy te złote już, nie? Jeden brązowy, to w jakiś znak walniemy. Quent jest do obrony? Chyba tak.
Yy, absorbuje obrażenia, dobrze. Odporność na ogień, odporność na kwach, czas działania znaku. Nie, walnijmy to, nie będziemy się bardzo tutaj roztrwaniać nad tym. Mm, a właśnie, a tutaj mamy jeszcze... A, tutaj złote wchodzą, kurde. Ja, to na razie rozdamy tu srebrne tu, a złoty gdzieś walniemy tu w te. Co my tu mamy? Żywotność zwiększona, obrażeń, otrzymywane obrażenia zmniejszone. Gdy generalnie zaatakowano tył, to unik, to niespecjalnie. W stylu grupowym precyzyjne trafienie zwiększone. Toksyczność mikstur, energia. O, toksyczność mikstur mnie interesuje. Koszt energii przy rzucaniu znaków, natężenie znaków. Albo to... Albo to... Nie, na razie dajmy toksyczność, sobie zmniejszymy, a tutaj sobie walniemy jakiś właśnie... Nie wiem, w, w, może w stalowym tak samo najpierw. Obrażenia, gdy... Nie, obrażenia zwiększmy. A w srebrnym... W srebrnym grupowym na przykład też obrażenia. Dobra, niech tak będzie i prześpimy się teraz dwadzieścia cztery godziny. I powie, zobaczymy, co powie Zdenek. To je zapiszę może ja lepiej tu. <laughs> Bo tak jakbym nie miał pokonać. A właśnie. Cześć Zdenek.
Gotów do walki?
Troszkę ci się głos zmienił.
Tak.
Nie traćmy zatem czasu.
Dobrze. O! Teraz coś dają bloki. No, ten nic nie dał. Albo po prostu on sobie nie trafił. Ciul, to nic nie daje. Czemu mi energia się zmniejsza? Jak się blokuje, to mi się energia zmniejsza. Lul, z tego nie wiedziałem. No i cóż, pokonałem go znowu. Taki nie, z niego trudny przeciwnik był, że normalnie kupę w majty można zrobić. Eee. I tyle by było.
Ząb! Gdzie jest mój ząb?
Obawiam się, że podczas walki zostawiłeś go w mojej dłoni.
Hmm.
Cóż, zatrzymaj go! Wygrałeś ze mną drugi raz. Nikomu wcześniej się to nie udało.
Jakoś wcale się nie dziwię.
Mhm. Ząb słynnego pięściarza. <laughs> Jestem teraz najlepszym pięściarzem tego świata. Luls. Śmiechowo.
Jedna walka dziennie, Wiedźminie. Jestem stary i zmęczony.
Okej, spoko, dziękuję. Mam ząb. Pierwszy ząb, jaki najsłynniejszy pięściarz wszechczasów stracił podczas swojej kariery. Super. <laughs> Na chuj mi jego ząb. Dobra, nieważne. Mm.
W końcu jakieś co tu? Kapitana najemników. W zimie, aby otrzymać nagrodę. Ha? Kuzyn dworki. Kuzyni dworki rzeczywiście ukrywają jaskinię. Rozmawiałem z nim już dla kapitana najemnika w zimie, aby otrzymać nagrodę. Aha, okej. Faktycznie, bo to jest jakiś jej tam kumpel. Kiedyś spotkałem powiem królowie w moim znalezisku. Smak zemsty to do starego dworzyszcza, do starego dworzyszcza. Jeszcze resztek zbroi kruka. I zlecenie na bruksy, które nie wiem gdzie są. Dobra, w takim razie wychodzimy stąd. I skoro stąd wyszliśmy, wychodzimy, to idziemy sobie właśnie do tej ostatniej jaskini. Tutaj wyjdziemy. Chwila. Eee, tu jest krypta kruka. Tu jest droga do starego dworzyszcza. Pytanie, czym jest dworzyszcze? Topielec, tam widać kawałek Wyzimna wprost, znaczy tej starej. To gdzieś tam powinna być ta nowsza część, a tam powinny być chyba bagna te pierwsze, na których byłem. A gdzie jest jaskinia? Jest tutaj. Wejście do krypty. Dawać. Miały być zwiększone obrażenia, jakoś tego nie widzę. W stylu grupowym. Jest, udało się. Krypta kruka. Kurczę, gdzie te bruksy? Może tu będą bruksy? Fajnie by było, jakby były jakieś bruksy. The fuck? Muszę kota użyć, bo nic nie widać.
Słyszę za ścianą jakieś odgłosy. Coś tam musi być.
Mhm. Poszukiwać skarbów tu jest. Dało się rozwalić. Fajnie. Cześć! Trochę cię tutaj z...
Na wieczny ogień chyba nieba cię zesłały, panie.
Co tu robisz, człowieku?
Trochę go tutaj zablokowało.
Szukam grobu wielkiego wojownika zwanego Krukiem. Ponoć znajdują się w nim niezliczone skarby.
I co, znalazłeś?
Napadły mnie jakieś straszne potwory, a potem coś łupnęło, dupnęło i z sufitu zaczęły lecieć kamienie.
Mhm.
Zostałem zasypany i gdyby nie ty, panie...
Eee, póki przejście jest wolne, zobaczę co z tymi potworami.
Lepiej idź stąd, póki przejście jest wolne. Zobaczę, co z tymi potworami.
Czekaj.
Po prawej i lewej stronie był kiedyś korytarz, ale teraz zawaliły go kamienie.
A może on coś znalazł i mi nie powiedział. Kurde, nie chcę ogniska. Eee, musimy to sobie otworzyć przejście. O, grób kruka tu jest, dobra. Wstawaj! Chptysz. Jak poleciało. Chptysz. Dobra. O, fleder. To raczej tym. O jebańce. O jebańce. Upiory. O fuck. Dawać, gnoi. Dawaj. Geralt. Nie bądź pipa. Dawaj. A masz, duchu. Nie, no z miecza go, nie? <laughs> Uciąłem mu rękę i umarł. Okej. Wszystkie? A ten tu został. No nie no, szczątki z nich pozostawały, to jest śmiechowe. Pył śmierci. Nawet mam go gdzie dać, wow. Tego bym się nie spodziewał. Stara skrzynia tu jest, nice. I mamy pieniądze i ser. Ser może nie, nie bardzo mi... Chociaż czekajcie, ser sobie zjem. Jedz ser. Nom, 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 nom. Co ta sól w woreczku w ogóle? Odstrasza upiory. Ale to w sumie nic nie robi. Dobra, no to odstraszać upiory to może w sumie. Suszone owoce. O, a to... Aha, bo to fleder był. Mam jego kieł, to jest nieźle. Kolejna skrzynka. Woda książęca? Co? Wow. Co to jest? Tu mam te języki, mogę to wypieprzyć. Kolejny upiór. Ma czaszki na sobie, co za gnój. On się boi. Wystraszyłem go tym swoim amuletem chyba. No i dawaj, rękę mutnij. O tak, umieraj. A, nie chcą mnie atakować. A co za gnoje, no. Śmiechowo, faktycznie, pomogła, pomogła ta sól. Gnoje się boją. Autentico. Nie chcą atakować. Strasznie śmiesznie.
Dobra, ciul z tym. Nie mam miejsca w ekwipunku, rozumiem. Dobra, idziemy, bo tu nic nie ma. Jeżeli dobrze zauważyłem. Nie, chwila, to na wprost. Tu coś pisz, pokazuje, że tu jest przejście. A, jest przejście. No kurde. Fleder. A tu jest skrzynia jakaś, to dawaj. O, następny. Myślę, że mi coś zrobi tym, tym skokiem swoim. Tu jest jeszcze jeden. Okej. Jeszcze nie. Mogę sobie to pozbierać, bo mam na to miejsce na szczęście. O, dwa złota, aż tak dużo. Nie wiem, co z tym zrobię teraz. Kurde, same fledery, ja wolałbym bruksy. Mam na nie zlecenie. Pytanie, gdzie jest ten duży fleder i duża bruksa? Które rzekomo gdzieś tam mam szukać ich, żeby je e, pozabijać do wielkiego łowczego. Jak coś, to możecie napisać w sumie e, w komentarzach. Jakbyście wiedzieli, te, te do wielkiego łowczego, gdzie się znajdują te potworaki, to, to powiedzcie. O, fragment zbroi. Miecz z meteorytowej stali. Mój jest chyba lepszy trochę. E, szansa na ból, na ogłuszenie, precyzyjne trafienie. Nie no, mam diabla, więc ciula, ten jest mój stary. Ten jest też... No nie wiem, co z tym zrobić, nie? Muszę wywalić ten, a boż. O, wodę znalazłem. Musi być świeża w takim razie, skoro leży w grobowcu. Ciach, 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 ciach. Dobra. Tu nic. No i mamy pochodnika i ten. A to zaraz krzesiwo się może przydać, jakby nie było. Szkoda czasem marnować tego igni. Ale mam fragment zbroi, więc jest nieźle. Mm. Upiory. A nawet mnie nie zaatakuje w sumie. Wyrąbane. Na upiora. Czy ja tam przeszukałem na pewno wszystko? Wszystko przeszukałem, tak? No to idziemy teraz tędy. Kolejne fledery. Gdzie są kurde brukce? Bruksy? Krąg toczących się skał. No spoko. Wszystko przyszło za mną. Wow. Jak mi miło. Szkoda, że na razie nie mogę wykorzystać tego swojego nowego miecza.
Jezu, jak się... O, uciekł. Spoko. Nie, muszę go zabić, bo inaczej... No właśnie. Bo inaczej nie będę mógł otwierać skrzynki. Okej. Okay. Eee, nic nie było. Ciekawego. Mamy wiele stron. Czyli najpierw pójdziemy tu, bo teoretycznie tu będzie najmniejsze. W sarkofagu mamy tylko pieniądze i krzesiwo. Kolejne upiory. Nie będą chciały mnie w ogóle atakować. To może być trochę utrapieniem w tym momencie tak naprawdę. Chodźcie. No bo... No cholera, przecież ściągłem to i co? Dupa, boją się mnie po prostu, no. Jestem zbyt silny. Jebane upiory. Luls, jak szybko poszło wszystko. A mamy tutaj sarkofagi, które potrzebuję przeszukiwać. O, ser. Jak będę wychodził, to sobie mogę w sumie walnąć to, żeby upiory na przykład mnie nie atakowały, mnie nie blokowały, ale póki co, jak muszę wszystko... Krąg wewnętrznego ognia. Jakaś skrzynka. Naprawdę tu jest dużo skrzynek. Normalnie eksplor- eksploracje na poziomie Diablo. Ale... Ręczny topór i arbuz. Dobra, arbuz. Arbuz dobry. Dobry arbuz jest dobry. Dobra, tu nic nie ma. Tak jak mówiłem, tu jest najmniejszy ten. Jezu, jakie te miecze wielkie mam, nie? Znaczy, zwłaszcza ten sejmitar. Przejdziemy sobie teraz w drugą stronę. Tutaj. Okej, zobaczymy, co tu jest. Tylko ten krąg, nic więcej chyba. No, nic więcej. Czy podejdę tutaj? A, nic nie ma, dobra. Jej, jak dużo upiorów. Płonące upiory, nie? Koniec. A nie, jeszcze jeden. Ale tak, przed chwilą w ogóle to yy, zwiększyłem sobie właśnie natężenie znaku Igni przez tamten krąg. To jest toczących się skał, no to właśnie natężenie tej, tej bariery żółtej. Dobra, nie chce mi się tego zbierać, nie ma sensu nawet. Szkoda sensu. Piwo mnie nie interesuje. Inskrypcja i grób kruka, nice. I dalej nie ma Brooks. Dalej nie wiem, co, co z nimi robić.
Chociaż to, co mówiłem z tym, że w komentarzach napiszcie, nie, ja sobie chyba może sam sprawdzę czy coś, bo zanim wy ten odcinek zobaczycie, to trochę, no zielona pleśń, trochę minie, jest fleder. Bazyliszek tam jest, jakie jaja. Tego to bym się nie spodziewał. Jebaniec. Ogniem go noja. Jeszcze kolejny fleder tu jest. Eee. No dobra, ale mamy już grób kruka. No i to jest w sumie koniec te, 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 tej, tej krypty całej, nie? Wow, skóra bazyliszka. Oczy. Inskrypcja. Tu spoczywa wiedźmin zwany Krukiem, wielki wojownik i obroń, obrońca słabych. Cześć, cześć jego pamięci. Księga Gromu, wow, nie mam już miejsca. I mamy resztki zbroi Kruka. Fragment zbroi, przedmiot fabularny. No to mam wszystkie. Robimy tylko litanii świętego Grzegorza. A ja chyba mam już ten zwój. Zielona pleśń. Nie mam gdzie jej dać. Tu raczej nie wyjdę, prawda? Niespecjalnie mi się wydaje. Eee, tylko skąd tą litanię wezmę? Dobra, tu wszystko krąg żywiołów, krąg żywiołów, ognicho. No to tu na... No, no, znaczy dobra, tu będzie proste wyjście. W prawo po prostu na następnym zakręcie i tyle. Skąd ja wezmę tę litanię? No, no to mówił coś o tym litaniu. Tej litanii, nie wiem jak to się odmienia nawet, upiór. Dobra, pierdol się upiór. Znaczy nie, muszę go zabić, cholera. No i fleder jeszcze, kurde. Mm. Dobra, nice. Do góry. Ah. Kurczę, te potwory mnie jeszcze interesują, gdzie one są. Te, te, te takie dla wielkiego łowczego.
Czekajcie, na razie sobie... O, kufer tu jakiś w ogóle jest, tego to nie wiedziałem. Dalej nie mam Brooks. Wow, ile tu jest pieniądzów. Gdyby tylko te tępe chuje, te, te, te kuzyneczki to wiedzie, wiedzieli o tym, to... No ale ciul. Okej, dobra, słuchajcie. E, ja kończę odcinek w tym momencie. Dzięki w ogóle za oglądanie. I co, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć i czołem.